Dzisiaj po trwających prawie 9 miesięcy pracach modernizacyjnych podróżnym ponownie udostępniono peron numer 6 stacji Warszawa Zachodnia. Jest to pierwszy peron zmodernizowany na tej stacji, do którego mają dostęp podróżni.
Pociąg SKM S1 ze stacji Pruszków do stacji Otwock jedzie na tor 20 przy peronie drugim.
Po lewej widzieli Państwo peron 7 i peron 8. Te perony oczywiście jeszcze są w budowie. My się tutaj zbliżamy do jedynego miejsca, które jest tak naprawdę osłonięte przed wiatrem, czyli takiej poczekalni. Zdradzę Państwu, że niestety ławki w tej poczekalni do najwygodniejszych nie należą. Później w oddali zobaczymy jeszcze kładkę i zejście. Niestety peron szósty na razie dla osób z ograniczonymi możliwościami poruszania się jest niedostępny. A za tym dachem, który przykrywa też tory, są takie jakby języki, czyli wiaty, które pokrywają prawie całą długość peronu.
Opóźniony pociąg SKM ze stacji Legionowo Piaski jedzie na tor przy peronie numer 9.